Hej, tutaj Memo, a dzisiaj, słuchajcie, chciałam powiedzieć wam, że zmieniam nazwę. Tak, przez długi czas nie było również odcinków, ani żadnych filmików. Za co was bardzo przepraszam, ale jak napisałam w poprzednim takim filmiku, tak naprawdę, bo nie miałam społeczności odblokowanej, więc musiałam to napisać w takiej formie. W każdym razie, tak jak napisałam w poprzednim filmiku, można to nazwać, to tam właśnie napisałam, że teraz nie mam dostępu do kompa. Dlatego teraz może być taka jakość dźwięku zła, bo nagrywam to po prostu z telefonu, a nie z mikrofonu komputera, więc jak co, to bardzo was przepraszam za to, że wam uszy mogą więdnąć, no ale nieważne. W każdym razie dlaczego zmieniam nazwę? Zmieniam nazwę dlatego, że niby to Memo fajnie brzmi, no ale jednak wolę zmienić tą nazwę, bo jest no trochę takie żałosne. W sensie poza tym jest bardzo dużo kanałów o tej nazwie i nie da się mnie wyszukać, a teraz jaka będzie nowa nazwa? Nową nazwą będzie, słuchajcie, Trawiasta. Myślę, że to jest dosyć fajna opcja, żeby właśnie tak nazwać mój kanał. Tak przynajmniej ja sądzę, możecie napisać w komentarzu, co o tym myślicie. No ale nieważne. Teraz chciałabym wam też podziękować za prawie 50 subskrypcji. Na pewno nagramy jakiś specjal. I ogólnie sorry, że to wideo, które teraz oglądacie z tym łabędziem, jest teraz takie, jakby to powiedzieć, źle obrócone. No i co? No i zmieniam tą nazwę, bo tak mi się chce, tak? Bo nie chcę mieć tej nazwy Memo. No i mam nadzieję, że to zaakceptujecie. Mam nadzieję, że ta nazwa Trawiasta wam się spodoba. W każdym razie ta nazwa jest już zmieniona raczej na zawsze, więc jak już pewnie to oglądasz, to ta nazwa już jest pewnie zmieniona. Ale chciałam wam przed tym, jak właśnie, jak zmienię tą nazwę, chciałabym wam to opublikować, dlaczego tą nazwę zmieniam. Więc napiszcie w komentarzu, czy wam się ta nazwa podoba. Napiszcie też w komentarzu, czy chcielibyście Q&A jakieś kiedyś zrobić. W sensie mój kanał dosyć szybko się rozwija, więc myślę, że jak na 100 subów zrobię sobie Q&A, to będzie nawet spoko. Więc możecie mi napisać, czy chcielibyście Q&A, czy coś innego, może jakiś inny specjał. No ale co no, już się trochę rozgadałam. Więc myślę, że jeszcze o jednej sprawie wam powiem, a mianowicie o tej, że no jak już mówiłam, nie mam dostępu do kompa, ale jak wrócę, w sensie jak wrócę, jak będę miała dostęp do tego komputera, jak będę mogła wam coś nagrać, to obiecuję, że wrzucę taki odcinek z Alicji, w sensie może nie obiecuję, ale mam nadzieję, że uda mi się go wrzucić. Dlatego też, no, wyczekujcie z dzwoneczkiem i subskrypcją. A ja się już trochę rozgadałam, więc ja się z wami żegnam. No i bajo!